Zacznę od pułapki, która nigdy wcześniej nie pojawiała się na maturze, ale w tegorocznym informatorze maturalnym były zadania związane z tym zagadnieniem i wiele znajomych mi osób, które robiły te zadania, popełniły tu błąd. Dlatego chciałbym powiedzieć kilka słów o odchyleniu standardowym. Jest to jedna miara statystyczna, która informuje nas, jak bardzo wyniki są rozproszone od średniej naszych pomiarów. I odchylenie standardowe na wykresie zaznacza się takim specjalnym znacznikiem. Ja tutaj oznaczyłam ten znacznik jako A. I czym większy ten jest znacznik, tym bardziej poszczególne wyniki są rozproszone od średniej, a czym mniejszy, to tym bardziej te wyniki są przy tej średniej. Ale zauważyłam, że bardzo dużo osób myśli, że wszystkie wyniki będą się mieściły w tym odchyleniu standardowym, a to nie jest prawda. W odległości jednego odchylenia standardowego od średniej mieści się tylko około siedemdziesiąt procent wszystkich wyników, ale są też wyniki, które są poza tym pojedynczym odchyleniem standardowym, na co szczególnie polecam zwrócić uwagę, bo przeczuwam, że na tej maturze pojawią się zadania, w których będzie potrzebna wiedza, jak to odchylenie standardowe działa i będzie trzeba wiedzieć, że te słupki nie pokazują, w jakim zakresie mieszczą się wszystkie pomiary danego eksperymentu. Dobrze, teraz polecimy klasyką, którą pewnie już każdy zna, ale warto przypomnieć, że mitochondria nie wytwarzają energii, tylko ją przetwarzają, lub możemy też napisać, że mitochondria produkują A T P. W ogóle jeśli chodzi o energię, to nigdy nie możemy napisać, że energia jest wytwarzana albo energia jest niszczona. Przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o genetykę, to między guaniną a cytozyną tworzą się trzy wiązania wodorowe, a między adeniną i tyminą dwa wiązania wodorowe. Tutaj zwracajcie uwagę, by przez przypadek nie napisać potrójne wiązanie wodorowe lub podwójne wiązanie wodorowe, bo to też jest uznawane za błąd, bo nie ma czegoś takiego jak podwójne wiązania wodorowe. Wiązania wodorowe zawsze są pojedyncze, a między tymi parami zasad są albo trzy, albo dwa. Dalej taki mniej spotykany błąd, że w jądrze komórkowym powstają rybosomy. Jest to zbyt wielkie uproszczenie. W jądrze komórkowym powstają tylko podjednostki rybosomów, które, które są eksportowane do cytozolu i tam na czas translacji łączą się w rybosomy. Jeśli chodzi o oddychanie komórkowe, to tutaj też zaczyna się ono od glikolizy I należy pisać, że glikoliza zachodzi w cytozolu, a nie w cytoplazmie, bo za napisanie, że zachodzi w cytoplazmie, nie będziemy mieli punktu. Ja się z tym do końca nie zgadzam, że to tak powinno być, no ale nie będę się kłócił z C K E. Przypomnijmy przy okazji, że reakcja pomostowa zachodzi w matrix mitochondrium, tak samo cykl Krebsa, a łańcuch oddechowy ma miejsce po wewnętrznej błonie mitochondrialnej. Jeśli chodzi o przysadkę, to składa się ona z dwóch płatów. Płat przedni wytwarza i wydziela tyreotropinę, kortykoliberynę, hormon luteinizujący i hormon folikulotropowy. Oprócz tego mamy jeszcze płat tylny, który wydziela oksytocynę i wazopresynę, ale te hormony powstają w podwzgórzu, gdzie są neuronami transportowane do tylnego płata przysadki, więc wydzielanie mamy na terenie tylnego płata przysadki, a produkcję tych hormonów wytwarzanie w podwzgórzu. Jeśli chodzi o fotosyntezę, to pamiętajcie, że powstający w jej wyniku tlen nie pochodzi z dwutlenku węgla, lecz pochodzi z wody, a dokładniej w reakcji fotolizy wody, w której bierze udział enzym mający w swoim składzie cztery atomy manganu. Natomiast dwutlenek węgla będzie wbudowywany w produkty fotosyntezy. Zwróćcie uwagę na różnicę w terminach karbaaminohemoglobina i karboksyhemoglobina. Ta pierwsza, karbaaminohemoglobina, to hemoglobina, która transportuje związany dwutlenek węgla. Natomiast karboksyhemoglobina to hemoglobina, z którą związał się tlenek węgla, czad. I taka hemoglobina jest trwale z tym czadem związana i nie może już pełnić swojej funkcji. Mejoza jest podziałem redukcyjnym, w którym powstają cztery komórki potomne. To na pewno każdy wie, ale pamiętajcie, że pierwszy podział mejozy jest podziałem redukcyjnym, a nie drugim, bo tutaj często zdarzają się błędy, czyli po pierwszym podziale mejotycznym komórki już są haploidalne. Tutaj zwrócę uwagę na pewne zagadnienie, bo na zesz- zeszłorocznej maturze, nie wiem czemu, było z tego bardzo dużo błędów. Gametofit to jest pojęcie odnoszące się do całego organizmu, więc nie możemy powiedzieć na przykład, co niestety miało miejsce bardzo często na maturze w tamtym roku, że dana roślina jest jednopienna, ponieważ na jednej roślinie występują dwa gametofity, bo gametofit to określenie dotyczące poszczególnego pokolenia organizmu, które stanowi organizm w przypadku mszaków.
Dalej, kolejna rzecz, z którą się nie zgadzam, ale za którą stracimy punkty na maturze. Jak musimy udowodnić strukturę czwartorzędową białek, to napisanie, że dana struktura jest czwartorzędowa, bo składa się z więcej niż jednego łańcucha polipeptydowego, nie będzie uznane, bo będzie to uznane za tautologię i odwołanie się po prostu do definicji czwartorzędowej białka. Natomiast gdybyśmy na tym, na przykładzie tego białka napisali, że dane białko ma strukturę czwartorzędową, bo składa się z trzech różnych łańcuchów polipeptydowych, to już byłoby to uznane na maturze. Więc w takim zadaniu, gdzie musimy określić strukturę czwartorzędową, to w uzasadnieniu zawsze piszcie konkretną liczbę łańcuchów polipeptydowych, z których białko się składa, a nie piszcie, że białko ma strukturę czwartorzędową, bo składa się z więcej niż jednego łańcuchu pol- polipeptydowego, albo ewentualnie napiszcie to, a potem dodajcie, że w tym przypadku białko składa się z trzech łańcuchów polipeptydowych. Zawsze, jeśli chodzi o te kwestie ewolucyjne, to uważnie dobierajcie pojęcia. Na przykład zamiast najsilniejsze osobniki przeżywają i są w stanie wydać potomstwo, napiszcie najlepiej przystosowane osobniki przeżywają i są w stanie wydać najwięcej potomstwa. Dodatkowo pamiętajcie, że ewolucja jest ślepa, bezosobowa, nie dąży do żadnego celu, nie ma żadnego ewolucyjnego planu, więc wystrzegajcie się pisać takich wypowiedzi, z których by wynikał jakiś cel ewolucji, czy jakieś ukierunkowane działanie ewolucji. Kiedy zachodzi faza ciemna fotosyntezy? Otóż tutaj jest kolejny problem, bo faza ciemna fotosyntezy odnosi się do tego, że jest niezależna od światła, a faza jasna fotosyntezy wymaga do zachodzenia światła, dlatego bardziej powinniśmy pisać faza fotosyntezy zależna od światła i faza fotosyntezy niezależna od światła. Dlatego pamiętajcie, do czego odnoszą się te terminy, bo na przykład ciemna faza fotosyntezy nie zachodzi tylko w nocy, ale również zachodzi w dzień. A nawet w dzień zachodzi bardziej efektywnie, gdy jest stały dopływ substratów powstałych w jasnej fazie fotosyntezy. Nie mylcie pojęcia kod genetyczny i materiał genetyczny, bo kod genetyczny to są zasady, które mówią nam, w jaki sposób należy materiał genetyczny odczytywać, jakimi regułami organizmy kierują się w odczycie materiału genetycznego. Na przykład to, że materiał genetyczny jest uniwersalny, trójkowy, zdegenerowany i tak dalej. Często ten błąd spotykam u osób niezwiązanych z biologią, u biolchemów i osób z biologii. Na szczęście to się nie zdarza, ale na wszelki wypadek też o tym wspominam.
Uważajcie, by nie pomylić woreczka żółtkowego z pęcherzykiem żółciowym. Pęcherzyk żółciowy to jest nasz narząd, który leży przy wątrobie i uczestniczy on w zagęszczaniu żółci i magazynowaniu żółci, która jest wytwarzana w wątrobie. Natomiast woreczek żółtkowy to jest jedna z błon owodniowców, w której są magazynowane substancje dla rozwijającego się zarodka. W świecie roślin zwróćcie uwagę, że gametofit wytwarza gamety na drodze mitozy, a sporofit wytwarza na drodze mejozy zarodniki. Tutaj czasem zdarzają się błędy z tego powodu, że niektóre osoby przez analogię do świata zwierząt wspominają o wytwarzaniu gamet w wyniku mejozy w przypadku gametofitów. W pytaniach, gdy musicie zaklasyfikować stawonogi do jakiejś określonej grupy i odnosicie się do odnóży, to zawsze zwróćcie uwagę na funkcję tych odnóży. Na przykład mrówka należy do owadów, bo ma trzy pary odnóży krocznych. Musimy wymienić funkcję tych odnóży, bo mrówka ma więcej tych odnóży. Ma też odnóża przekształcone w struktury związane z pobieraniem pokarmu, w swój aparat gębowy. Tak samo analogicznie będziemy robić w przypadku określenia, że dany bezkręgowiec należy do innej grupy stawonogów, jeśli będziemy odnosić się do odnóży. I chciałbym Wam tutaj zaproponować takie magiczne słowo warunkuje, bo często jak składacie swoje odpowiedzi maturalne, to one są takie nieskładne i czasem ciężko wyrazić to, co się myśli i przelać to na papier. A słowo warunkuje jest takim bardzo dobrym słowem, które bardzo często pozwala ładnie przekazać swoje myśli i skleić odpowiedź maturalną, żeby oddawała sens. W zadaniach z porównywaniem uważajcie, żeby nie ograniczać się do podania cech jednego z porównywanych obiektów, bo w tym przypadku, gdybyśmy mieli porównać te figury i byśmy napisali, że kwadrat ma cztery kąty, to to nie jest porównanie, byśmy mieli za to zero punktów. Musimy napisać, że kwadrat ma cztery kąty, a trójkąt ma trzy kąty. Jest to już odpowiednie wskazanie różnicy. Jeśli natomiast mamy podać kolejny przykład, to możemy napisać kwadrat jest koloru zielonego, a trójkąt koloru żółtego. Zawsze musi być to zestawienie cech obiektów porównywanych, a nie wymienienie po prostu cechy jednego z porównywanych obiektów. Jeszcze w niektórych zadaniach uważajcie, żeby zawsze podać kierunek jakiejś zmiany, jeśli ta zmiana zachodzi. Na przykład mamy zdanie które napisaliśmy w odpowiedzi. Adrenalina warunkuje zmianę średnicy naczyń krwionośnych. I to zdanie jest błędne, bo nie wskazujemy, w którym kierunku zachodzi ta zmiana, czy naczynia krwionośne się kurczą, czy rozszerzają, dlatego powinniśmy napisać adrenalina warunkuje zmniejszenie średnicy naczyń krwionośnych i wtedy już wiadomo, o co chodzi, jest pokazany kierunek zmiany, odpowiedź może być zaliczona, jeśli jest jeszcze poprawna merytorycznie.